Artykuł powstał dzięki wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj taki dość krótki artykuł, ale to taka próbka. A Kamila, który, który chciał się odwdzięczyć w jakiś sposób za, za prowadzenie kanału, że chciał coś dać od siebie, tak więc dzisiaj ogryn zarazy to ogryn, którego potęga boga chaosu murgla, ciężko zmutowała do postaci opuchniętego, cuchniętego, cuchnącego śmiercią i rozkładem zwiastuna zarazy. Podobnie jak Marines zarazy ogryni, ci często wykorzystywani są przez bandy kosmicznych Marines Chaosu, które oddały swój los w ręce władcy plag. Ogryni zarazy to chydnie zniekształcone stworzenia, no nie dość, że ogryni to są paskudni, to ogryni zarazy tym bardziej, zniekształcone stworzenia wielkie masy wydętego, zainfekowanego, nekrotycznego cielska. Powykręcane we wszelkiego rodzaju mutacjach. Skutki darów nurgla, objawiające się na już przecież potężnych sylwetkach ogryna, są wyjątkowo plugawe, a zmutowane cielska okazują się idealnymi hodowlami i wylęgarniami dla chorób wywodzących się wprost z koszmaru. W bitwie stworzenia te mogą okazać się prawie niemożliwe do uśmiercenia, a ich zaledwie dotknięcie sprowadza przerażającą śmierć. Uważa się, że pierwsi ogryni zarazy zostali stworzeni w trakcie oblężenia wraks, o uwaga, wraks, przez tajemniczych heretyckich astartes z bandy zwanej Zbrukanymi. Wedle podań, jako grupa oddana nurglowi, szczególnie w jego aspekcie gardzącym żywą tkanką, wykorzystali najmroczniejsze ze swych sztuk i rytuałów magicznych i skierowali je przeciwko już zniekształconym i szprycowanym chemikaliami ogryńskim niewolnikom, wykorzystywanym przez siły rebeliantów na wraks prime. Naukowcy Ordomaleus sądzą, że od czasów tamtej wojny sekrety tworzenia ogrynów, zarazy, zostały przez zbrukanych udoskonalone i dopracowane głęboko wewnątrz oka terroru. Podejrzewa się również, że te odrażające bestie są teraz wśród sług władcy rozkładu, wymieniane na świeże podmioty do badań, na których zbrukani mogą przeprowadzać swoje spaczone, ingerujące w tkanki rzemiosło. Taka ciekawostka. Tyle, eee, tyle na dzisiaj. W tym, w tym krótkim odcinku na pewno będą kolejne. Dzięki Wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.